Siemano, z tej strony pomidor2002. Witam was w kolejnym odcinku serii Przygody z Minecraft! Uhu. W tym sezonie, nie sezon, tylko w tym przez ten i następny odcinek będzie nagrywany jeszcze na tym komputerze, jeszcze telefonem, ponieważ za niedługo będę miał nowego laptopa i wtedy będę mógł już próbować normalny program. Dlatego to już jest ostatni odcinek, w którym nagrywam moim telefonikiem. Sorry, że nie włączyłem, ale jakoś tak. No to mamy tak informacyjnie, króciutko informacyjnie. Już się włącza. I tak. Póki co, to ja to muszę zmniejszyć. Tu będzie zmniejszony zdecydowanie. Tylko muszę wskoczyć do domu po woderko. Woderko, tego woderko. Już momencik, chwileczkę jest. I dzisiaj pójdziemy sobie do kopalni. Tak, dzisiaj pójdziemy sobie do kopalni. What? Co się dzieje? Kupię. Oj. Nie mogę teraz tam oddać, będę musiał robić jeszcze raz to. Ktoś mówi, że można tak dwa zrobić i zadziała. Sprawdzimy, czy to prawda. Nie, jednak nie. Dobrze, dobrze. Uj. To musimy zmniejszyć, bo to zajmuje połowę tego. Połowę mostu. Jeziora znaczy. Nie za dużo jest na taki mościk. Dlatego, ale oczywiście w przyszłości to będzie dużo większe. I sobie to no, powiększymy sobie to w przyszłości. Tak to.
Może nie w tym odcinku pójdziemy, ale w następnym na pewno pójdziemy. Następny odcinek chyba będzie już nawet wrzucony dzisiaj czy jutro, jeszcze nie jestem pewien. Ale od ostatniego odcinka zdążyłem no, zbudować ten pomost i ogólnie. Jeśli nie mylę, to tak, nie było tego pomostu jeszcze w ostatnim odcinku. Jeśli się nie mylę oczywiście, ale znając mnie pewnie się mylę. Pewnie już był w ostatnim odcinku. Ale nie wiadomo. Jeśli nie, no to widzi go pierwszy raz, a jeśli był, no to... Oj! Aha, i mój jeden kolega, znajomy, on tam ma tam znajomości i on załatwi mi serwer i będziemy sobie tam grali we dwójkę, albo nawet więcej osób. Także będzie normalnie, ale nie, chyba we dwójkę będzie normalnie przygody, tylko oczywiście to potrwa trochę czasu, zanim to stworzymy, więc musicie czekać, tak. W następnym odcinku wyruszymy, w tym odcinku porobię coś. Węgiel nie. Kolejny przycisk nie. I o, to muszę w końcu przepalić. No, nie, gotowe mniej więcej, to ja to przepalę. Ja widzę, jak moja ekspansja, tak, tam się stanie, to będzie wieża. Tą wieżę prawdopodobnie zbuduję z kobla, ale dopiero wtedy, kiedy, no, właśnie nie wiem, czy co pierwsze zbudować, czy z kobla, czy zbudować to z kobla, czy może zbudować tam wieżę, czy najpierw zbudować, czy może zbudować ten, czy może najpierw zbudować no, coś innego.
Bo mam też, chciałabym farmę zbudować zwierząt, bo bardzo, no wiadomo, jak będę szedł do kopalni, nie będę chlebem, tylko mięso, wiadomo. No a dlatego nie zamieniam na razie, bo to dla zwierząt będzie. One tam czasami w ostateczności, wiadomo, jak zwierzęta coś tamten, to wiadomo, że się źle zje, ale wiadomo. Ale do kopalni będę brał chleba, bo ja wolę wziąć pieczone mięsko niż chleb. Bo ja mi to tam nie odpowiada chleb. Dlatego właśnie potrzebujemy ten. No i super. Zaraz zjeżdżać na dół, to jest sobie. Oj. Czy wieżę, czy farmę zwierząt? No, farma zwierząt by mi się przydała. Ale farmę zwierząt jeszcze poczekam. Póki co będę chlebem się odżywiał. No to zbudujemy dzisiaj coś z kobla. Może nie aż tyle, bo za nie to tam. Kilof jest. Przycisk mi niepotrzebny, to mi niepotrzebne. Dobra. I jeszcze oczywiście ziemię weźmiemy i pójdziemy sobie zbudować. No, póki to nie będzie schodów, zrobimy na razie zarys. Najpierw zrobimy zarys. Nie teraz zrobimy zarys, tylko... No tak, teraz, ale nie tylko teraz zarys zrobimy, tylko wiele rzeczy. A nie zdążymy zrobić, nie zdążymy nic zrobić w tym odcinku. No, zrobimy ten zarys i to wystarczy. Za mało to wieża będzie. Będzie zaraz jakiś... O! Oj, nie starczy. Ale to można przesunąć. Tak, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Raz, dwa.
Klowki. To się kiedy indziej zabuduje. Póki co niech to na razie tak stoi. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. O, idealnie. Powinien się zrobić dziury na okna. No, za chwilę da się jakąś pochodnię i będzie kucia. Będzie oczywiście tylko wejście z jednej strony, mianowicie z tej. Jak ktoś chciałby, to będę musiał chodzić tutaj. Stąd nie. Nagle tyle krów się pojawi. A jak trzeba, to nie ma. Co to chyba tabel przeżyła. Tak. Boję się, że jak spadnę, to zginę, ale... Dobra, ja kończę ten odcinek, bo zagapiłem się. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, dodawajcie do ulubionych. Cześć i na razie.